Cześć, witam Was na kanale Whisky Spirit. Dzisiaj kolejna degustacja z nadmorza, a na tapetę biorę nowość na naszym rynku. Jest to single malt The Lakes, destylarni The Lakes. Jest to wersja number five. Założycielem tej destylarni jest, warto tutaj wspomnieć, Paul Currie. Jest to syn Harolda Currie, który jest założycielem destylarni Arran. A Paul stworzył własną destylarnię i jest właścicielem właśnie The Lakes. Wersja numer pięć tej whisky to jest whisky, która jest leżak-, leżakowana w beczkach po Pedro Ximenez z Sherry Oloroso, krem sherry i czerwonym winie. O ile dobrze pamiętam, jak coś to w komentarzu albo w opisie podam dokładne proporcje tego, tej whisky. Tak, dzisiaj mówię trochę z głowy, bo jestem oczywiście na, na, nad morzem. Z internetem tutaj różnie bywa, ale myślę, że nie będziecie mieć mi za, za to za złe, że nie, nie podałem szczegółów tej, tej butelki, ale mniej więcej <clears throat> tego typu beczki zostały użyte do stworzenia tej whisky. Whisky jest bez oznaczenia wieku i jest butelkowana w mocy pięćdziesiąt dwa procent i destylarnia jest w Anglii. Mamy piękny napis Made in England, dlatego można śmiało powiedzieć. Dobra, pomińmy ten, nie chciałem, nie wiem, co tam chciałem powiedzieć, ale pomińmy to. Dobra, skupmy się na whisky. Whisky ma naturalny kolor, trochę mam piasku na tym kieliszku, <laughs> a tam piasek na plaży jest wszędo, wszędobylski. Dobra, piękny kolor, ciemny, mahoniowy wręcz. I tutaj mamy już na dzień dobry uderzenie takiego mocnego sherry, e, słodkich, ciężkich owoców, rodzynki, czerwone jabłka, e, śliwka. Jest delikatna nuta taka mm, e, syropowa, coś w, w deseń e, syropu e, na kaszel. Nie wiem, czy to po prostu ta mm, bryza morska, bo wczoraj degustowałem trochę inną whisky, też z beczek po sherry, był to e, Bunnahabhain i tam też była taka właśnie nuta lekarska w aromacie. Tu też się pojawia właśnie taki dosyć mi bardzo znany z dzieciństwa tusipet, to był taki, taki syrop. Mam tutaj, mam go w aromacie. Jest dojrzała figa.
Taki dojrzały też pojawia mi się banan. Sporo czekolady i miodu. Ciężkiego takiego miodu spadziowego. Dobra, zobaczmy, na co jest w smaku. Gęsta, oleista. To w pierwszym, w pierwszym kontakcie mi się wrzuca. Czuć delikatną yy, pikan-, pikanterię alkoholu, ale jest to przyjemne pieczenie, takie mrowienie. Sporo mlecznej czekolady z, z wiśniami, ze śliwką. Taka czekolada a la studencka, mleczna. Delikatne nuty orzechowe w smaku. Finisz jest trwający, a zarazem mocno oblepia usta i dosyć e, słodki, jak na, na pierwszy kontakt. Zobaczymy, jaki w drugim będzie kontakcie. Whisky teraz delikatnie e, złagodniała. Jest e, na nosie mniej słodyczy tych owoców. Bardziej się zrobiła taka skórzasta. Trochę taki mokry, mokra skóra, mokry liść tytoniu. Przypomina mi to troszeczkę tytoń fajkowy, śliwkowy. <clears throat> Dobra, spróbujmy drugi łyk. W drugim łyku zdecydowanie pojawia się więcej nut skórzastych. Mokry papier. Troszeczkę takiej y, mokrej dębiny. Wyraźna w tym momencie jest dojrzała wiśnia. I taka troszeczkę y, przygryziona pestka gdzieś tam w tle się pojawia. Taka delikatna goryczka. Mm. No i finish jest y, trwający, chociaż w drugim łyku był krótszy niż w pierwszym. Może to się bierze z tego, że ta bryza morska, która jest y, wokół mnie i taki wiatr, który wieje od strony morza. Ale ten finish jest naprawdę przyjemny. Chociaż krótki. Mm.
Przepraszam, że nie wąchałem, ale chciałem sobie sprawdzić, czy e, będzie to, ten finish się wydłuży, chociaż ta whisky jest naprawdę smaczna e, i bardzo mi, mi podchodzi. E, nawet w tych warunkach, które mam teraz ze sobą. Jest to naprawdę bardzo miłe. Ale tak, finish jest teraz delikatny, przyprawowo-korzenny, z nutą cynamonu. E, taka też śliwka z czekoladą. Coś w stylu śliwki nałęczowskiej. I finish jest lekki, taki suchawy, z posmaką, z posmakiem skóry zmoczonej i przyjemnie. Whisky jest taka troszeczkę z pazurem, jest taka w, w smaku zadziorna, ale jest to naprawdę na plus tej whisky. No i tutaj teraz mamy troszeczkę taką nutę atramentu w aromacie. Z mokry, mokry, mokry papier, ale sporo słodyczy. Tej nuty syropu całkowicie już nie ma. Albo wiatr wywiał, albo po prostu mniejsza ilość alkoholu powoduje w kieliszku, że jej nie ma. Jest przyjemnie w smaku. I w aromacie tym bardziej. I idzie on, jest on spójny z, ze smakiem. Dobra, trzeci łyczek, czwarty w sumie. Jest to powtarzalność, czyli mamy mleczną czekoladę ze, śliw, ze śliwką, z odrobiną wiśni, mokry papier, mokry tytoń, tytoń fajkowy przede wszystkim, dobrze mi znany, i nad wyraz ciekawy, w miarę umiarkowany finish. No, bardzo fajna whisky. Przyznam się, że no, po uprzedzeniu butelki jest już jej tam na, naprawdę, naprawdę już niewiele, ale miałem okazję tą whisky kosztować z kilkoma osobami, którzy, które potwierdzają, że ta whisky naprawdę była bardzo fajna i przyjemna, jeżeli chodzi o smak.
I ja z czystym sumieniem mogę polecić tę whisky jako ciekawą pozycję do spróbowania. Zdecydowanie tak. Warto mieć nawet butelkę, chociaż nie wiem, czy będzie dostępna, bo ona wyszła w limitowanej serii około dwa i pół tysiąca sztuk, więc podejrzewam, że jako tako nie będzie dostępna. Wiem, że już jest wersja e, numer sześć, więc jak coś, to tak, taka będzie dostępna. A tą, jak gdzieś będziecie mieli okazję spróbować, polecam, bo warto spróbować dobrej whisky e, po sherry. Uważam, że to jest dobra whisky po sherry. Dzięki. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. I yy, niebawem będą kolejne filmiki. Mam zamiar nagrać troszeczkę więcej tych filmików z nadmorza. Także czekajcie. Będę wrzucał po kolei. Cześć i do zobaczenia.